Hejka naklejka! Krótki disclaimer, zanim obejrzycie cokolwiek. Ten odcinek był najbardziej spontanicznym do tej pory, no i nie ma żadnego związku z całą serią. Mocno w nim eksperymentowaliśmy z nową formułą, z której ostatecznie zrezygnowaliśmy. Niemniej, jak widzicie, nie ma tutaj żadnego auta do testów, a to dlatego, że chcemy skupić się na podróżach, no a auta będą na drugim planie. Kolejne odcinki będą już zresztą zupełnie inne, dlatego wybaczcie nasze nieogarnięcie tutaj, gadanie o wszystkim i o niczym oraz fakt, że film jest zmontowany w cały świat. Do tego nie wiedzieliśmy kompletnie nic o Tarnowskich Górach i to pierwsze miejsce, w które jechaliśmy całkowicie w ciemno. Właśnie dlatego na początku jesteśmy strasznymi pesymistami, a później... A w sumie zobaczcie sami, nie spoileruję. Miłego oglądania!
No, Szymon, jesteśmy w Tarnowskich Górach.
Tak.
Ja tutaj nie widzę żadnych gór.
Może chociaż się byś przywitał, co?
Dzień dobry Państwu.
No. Witamy serdecznie w nowym odcinku programu POLTOUR, gdzie jedziemy Hondą, e, moją prywatną Poltour wozem, e, po, Poltour wozem, tak, tak to nazywamy. I nie mamy żadnego auta do testów, ponieważ jesteśmy biednymi już nie studentami. Więc dzisiaj będzie bardzo luźny odcinek, tak po prostu będziemy gadać o różnych pierdołach, no i będziemy zwiedzać Tarnowskie Góry.
Kurwa, a ja przeklinam znowu. E,
Yermek, nie przeklinaj, będę cię musiał blipować.
tak, zablipuj mnie.
Jedziemy za M trzy i nie jest to B M W.
<laughs> E, tak, widzę jakiś omlet, a nie, olmet. <laughs>
Omlet autozłom.
Okej, tutaj...
O, o, właśnie wyprzedziłem M trzy.
Tak, wow.
Ta Honda jest szybsza od M trzy.
Tak, I wonder if you know how they live in Tokyo. Full disclosure, e, nigdy nie byłem w Tarnowskich Górach.
Ja też.
Um,
Au, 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 au.
więc to jest bardziej taki reaction video. To jest płac gwarków.
Aha.
I napisany nie płac, a plac.
Bo plac to jest po polsku. Płac to jest plac po polsku. Jak pierwsze wrażenia?
Gdzie, gdzie my jesteśmy? W sensie ja wiem, gdzie jesteśmy, ale to jest bardziej przejebane niż...
Niż jedenastego września?
<laughs> No, jedenastego wrzesień w skali od zera do, do dziesięciu jest, jest, no powiedzmy dziesięć.
Nie, tu, tu nie idźmy. Yermek, tu nie chcesz iść.
Jak tam było da, Dawid Sufle, że...
Tutaj jednocześnie wygląda, jakby to było jakieś stare miasto w Warszawie i jednocześnie jak jakieś rozjebane coś tam w, w jakimś randomowym miejscu na Śląsku.
W Tarnowskich Górach?
No. Tak.
Ja myślę, że my dzisiaj zrobimy bardziej hardkorowy odcinek, jako że my jesteśmy kompletnie dzisiaj nieprzygotowani. To my po prostu, bo my dzisiaj sobie po prostu tak wyszliśmy na spacer, więc tak po prostu będziemy szli i oglądali.
Dobra. Tak.
Ej, tu patrz, to jest ciekawe.
Okej. No okej, tutaj jest w miarę, w miarę.
W miarę, w miarę.
Tak.
Okej, dobra, to już jest lepsza reakcja niż wcześniej.
Mm, no ale, bo zawsze jest ale, no kontyngent jest, jest taki,
Co to jest kontyngent?
no że audience.
Po polsku kontyngent to jest coś z wojskiem.
No i z tym.
Ale jaki audience?
No lokalny.
Ale audience to jest widownia.
Dobra, kurwa.
No powiedz, powiedz to, co chciałeś powiedzieć.
Że, że ci mieszkańcy, że e, fauna lokalna, tak, no.
A, o to ci chodzi. Co myślisz o tym kościele Zbawiciela ewangelicko-augsburskim?
Zbawiciel to jest savior?
Tak.
A kogo zasejwował?
Twoją starą.
Moja stara jest muzułmanką.
Czy jej nie zasejwował?
<laughs> Nie.
A może grali razem w grę i zasejwował?
Może, to zależy od tego, jaki system był używany. Chuj, co powiedziałem.
Ej, no ale tu chyba nie jest tak źle.
Póki co.
Czyli co, myślisz, że wchodzimy bardziej głębiej i głębiej w jądro ciemności i będziemy tylko patrzeć na coraz brzydsze budynki?
That's what she said. No dobra, tutaj jeszcze jest okej. Okay. Spodziewałem czegoś gorszego.
Prawdę mówiąc, jak porównasz to z Bytomiem, to tu jest o wiele lepiej, mimo że tu mieszka o wiele mniej ludzi.
Tak. No niestety póki co w, wśród tych miejscowości na Śląsku to Bytom przegrywa.
No, znaczy Bytom to jest bardzo, to jest temat na osobny odcinek zupełnie i nawet na kilka odcinków chyba, bo to jest bardzo ciekawe miejsce. Bardzo specyficzne miejsce.
Przynajmniej jeszcze nie zobaczyłem więzienia w środku miasta.
E, tak, wracamy tą samą drogą, się okazało, wszystko jest rozkopane. Jakbyś porównał to na razie póki co z Katowicami, to co myślisz?
Zdecydowanie mniej śmierdzi gównem. No bo niestety w Katowicach.
Teraz poleci cała taka wiązanka hejtu z Katowic na ciebie.
E, tak, e, em, też wyprzedzam, czy... No wyprzedzam.
Co? Co?
No taki disclaimer, wyprzedzenie.
Uprzedzam.
Kurwa. <laughs>
Wyprzedzasz, to wyprzedzasz samochód.
E, dobra. No, ja mieszkam... Nagrywasz?
Tak.
No, ja mieszkam w Katowicach i mam, mam pełne prawo na hejt tego miasta.
Rozumiem.
E, no, w Katowicach mieszkam akurat w centrum. Wychodzę z domu i kurwa tylko zdążę tak cyk i od razu podlata menel taki: kierowniku, masz jakieś drobne, kurwa. No to pewnie jest Maria.
Jaka Maryja?
Nie Maria, Maria.
Jaka Maria?
No wiesz, że tam gdzie siedzi mer, mayor,
Po polsku jest burmistrz.
czyli to jest burmistrzostwo.
Tak, <laughs> burmistrz. Yermek właśnie przeszedł transformację w azjatyckiego turystę.
Tak. O, czy szło, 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 szło.
Czemu szo, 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 szo?
No tak Chińczycy rozmawiają. Szła, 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 szła.
Ej, tutaj jest w sumie ciekawie, to jest...
A już, już pachnie śląskim.
Ale to serio wygląda jak takie trochę brytyjskie uliczki.
Nie, no powiem tak, choć tutaj jest niby zasrane, ale
A co to znaczy zasrane?
jakaś...
Dlaczego ty jesteś taki niemiły?
No kurwa, patrz na to. I choć jest zasrane, choć, choć.
Zabrzmiało, jakbyś był jakimś artystą. No dobra.
No ale jakaś romantyka w tym jest. Jakaś. Nie wiem jaka, ale jakaś. Chińskie centrum handlowe. Pewnie tutaj handlują ludźmi, a szczególnie muzułmanami. A takich ludzi w Europie jest dużo. No, mają przejebane.
Ty nie jesteś muzułmaninem.
Ja nie.
Czyli tobą nie handlują.
No, jak widzisz, jestem z tobą, a nie tam.
Ja już się powoli gubię w twoim rasizmie.
No, a ty, Szymon, co powiesz odnośnie tych gór, które nie są górami?
No, nazwa jest trochę z dupy mocno. Ale mi się to podoba w sumie, jak, jak na miasto takie... Bo ja ogółem nie jestem jakimś fanem śląskich miast. Są brudne, takie brzydkie, szare. Ja wiem, że dużo osób lubi takie klimaty, że są kamienice jakieś stare. Ja tak średnio, ja wolę nowoczesne budynki. No ale jak tu już są takie wyremontowane, dużo jest takich, to całkiem spoko to jest. W porównaniu właśnie do Bytomia chociażby, no to to jest okej. No, w sumie takie na taką skalę takich małych miast. Takich naprawdę, takich w porównaniu tutaj blisko Będzin, Czeladź i tak dalej. No to jest takie siedem na dziesięć, to jest spoko.
Ale w takiej skali ogólnej, to w skali Polski to sześć.
Okej, to, to jest sześć na dziesięć.
To nie jest sześć na dziesięć. To jest, ale dobra. Jezu, to jest ciężko tak... To jest ciężko ocenić, wiecie? Jest bardzo ciężko, bo na przykład mi się Bytom podoba jako miasto, ale przez to, że jest tak zniszczone cholernie, no to jest brzydkie. <laughs> Więc mimo, że mi się podoba, to ma niskie oceny, bym tak powiedział. I tu jest podobnie trochę. Jezus Maria. <laughs> Okej. Widzę, że im dalej od centrum, tym gorzej.
W mieście, z którego pochodzę, super,
Tak. No.
to tam jest bardziej, jakby to powiedzieć, tak o Kostanaju mówię, to tam jest czyściej.
Mówisz o Kostanaju? No.
I w ogóle jakby cały ten region, skąd ja jestem, tak,
Z północy. Okej.
się sławi tym, że tam w ogóle jest czysto. A jakby założyłem, że w Polsce, że dużo ludzi mówią, że e, przyjeżdżają tutaj jacyś imigranci i zaśmiecają nasz kraj i w ogóle e, imigrantów. Stoi typowy Janusz i taki pali, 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 a w kosz e, zaśmiecam własną ulicę i tak dalej.
Tak, to jest to, czego nienawidzę.
Tak.
Nie?
Ja za to, ja za to płacę podatki, żeby tutaj, żeby tutaj e, sprzątali.
Człowieku, ty płacisz w tym kraju podatki od ilu? Od trzech lat? No i...
To nie ja mówię, to ten Janusz mówi tak.
A, dobra, okej. Ludzie potrafią zrobić syf i zamiast posprzątać po sobie, to po prostu wywalają wszystko na ulicę.
No.
No to jest chamskie.
A w ogóle czysto jest nie tam, gdzie sprzątają, czysto jest tam, gdzie nie syfią.
No tak. Tak, no to prawda, właśnie ludzie nie potrafią po sobie ogarnąć i wszystko zwalają na innych.
No, dość polityki.
Nie no, tu jest ładnie. Jak na, jak na śląskie miasto, tu jest ładnie.
Zgadzam się.
Musicie, jak, jak ty byś to powiedział, musicie być gratulowani w Tarnowskich Górach.
E, tak.
Yermek... Dobra, zmieniam całe zdanie na temat tego miasta. A nie, dobra, to nie było, to nie stąd był jakiś typek, nieważne. W sensie, w porównaniu do innych miast tutaj w okolicy, to tutaj przy tej ilości mieszkańców to jest ładnie. Jest wyremontowane i jest, jest dużo zniszczonych kamienic, ale jest też dużo ładnych kamienic.
Właśnie. Jestem troszeczkę zdziwiony, że tutaj w porównaniu do Bytomia, znowu Bytom, do Bytomia, tak, do Bytomia albo Chorzowa tutaj kamienice są, jakby wyglądają mniej więcej porządnie.
No nie no, to jest dobre porównanie, bo to jest śląskie miasto, takie jedno z największych. Tak. To jest chyba największy ból w Bytomiu, że to miasto, gdyby ktoś je wyremontował, to ono by było piękne. W sensie ono, to by było naprawdę, jakby ktoś wyremontował Bytom, taki, w takim stanie jak jest teraz, tylko wyremontował, to to miasto by było najładniejsze na całym południu. Tak myślę. Poza Krakowem.
A niestety, no, w tym obecnym stanie jest jednym z najgorszych miast na południu i to jest przerażające. Dużo śląskich miast ma ten problem, że jak e, oglądacie te miasta, to masz takie wrażenie, że po prostu nie ma w nich walorów turystycznych. Ja wiem, że już jestem trochę zmęczony tym śląskim wyglądem, Yermek też, ale chyba ty sam musisz przyznać, że jak tu przyjechałeś, w sensie nie tutaj konkretnie, tylko na przykład do Katowic, to byłeś taki, okej, zobaczyłeś na pierwszy rzut oka wszystko i już po prostu wiedziałeś, jak wszystko wygląda na pamięć. W każdym mieście na Śląsku. I jakby po prostu pooglądałeś to przez dzień i już miałeś dosyć, bo wszystko było usyfione. A tutaj jest całkiem nieźle, tutaj turystycznie jeszcze da się jakby wytłumaczyć komuś, że przyjechałeś tutaj pozwiedzać.
Właśnie e, chyba moim pierwszym postem o Katowicach było to, że najpierw byłem w samym centrum, e, gdzie jakby jest dużo restauracji, knajpy i tak dalej. No mówię, jest cywilizacja.
No tak, no typowe zdjęcie z pierwszego dnia.
A, a potem e, poszedłem trochę dalej i tak patrzę i leży po prostu i leży po prostu um, duża kupa na chodniku i napisałem post, że no kurwa, w środku miasta leży gówno.
Przepraszam, ale muszę go nauczyć obsługi. Tak. No, e, cóż, tak, to jest prawdziwe bardzo.
Przy tym, przy tym to, um, to nie była psia kupa, to, to zrobił człowiek
Hmm.
na chodniku.
Więc no to jest taki odcinek dzisiejszy na przełamanie trochę lodów, żebyśmy wrócili do zwiedzania Polski, żebym pokazywał Jermkowi Polskę, żeby w końcu nie hejtował tak naszego kraju na maksa, więc pokażcie nam w komentarzach jakieś zajebiste polskie miejscówki, żebym ja mógł mu je pokazać i żeby on był taki, tak, to jest Polska, jestem dumny, że tu mieszkam, że jestem Polakiem, bo jesteś większym Polakiem ode mnie, co mówię cały czas. Następne odcinki mam nadzieję, że już będą wyglądały tak. Humor, podróże i super sam, no nie no, super sam, super, super sam też.
Super sam, super sam.
Eee, jeśli super sam nas zasponsoruje, to pewnie. Samochody, podróże, humor, Poltour. To, to była reklama, to był self-reklama.